Siemanko, Komórkomania TV ma dzisiaj przyjemność gościć w warszawskim salonie Playa na Placu Konstytucji, gdzie rozpocznie się tej nocy sprzedaż iPhone'a 5. Tam za drzwiami już zbiera się kolejka chętnych na zakup tego modelu. Zaraz przejdziemy spytać, co ich zmusiło do stania w nocy tylko po telefon komórkowy.
Co się stało? Impuls. Godzina temu sprawdzanie chyba newsów, zdaje się, branżowych. Tak naprawdę nie wiedziałem, że jest premiera o północy do sprzedaży, tylko myślałem, że będzie to czysto online. A tu się okazuje, że nie, no i ciach po prostu, no.
Zamierzasz kupić?
Tak.
Przyszedłem kupić najlepszego iPhone'a na rynku.
Bo myślę, że jak będę czekał jeszcze miesiąc, to poczeka mi drugi miesiąc i trzeci miesiąc i to będzie się w nieskończoność przedłużało. Aż w końcu pojawi się iPhone 6 i co, znowu będę czekał na iPhone'a 6.
Czy słyszałeś o tym, co strasznego może się dziać ze smartfonem? O tych mitycznych rysach i innych?
Tak. Oczywiście. Przecież to głupio kupować telefon, nie wiedząc o wadach, nie?
Nie odstrasza cię to?
Czy mnie straszy? Nie wiem, kupiłem iPhone'a 4 i pomimo wszystkich problem z anteną i wszystkiego, ja tego nie miałem.
Jak będę miał taką obudowę, to po 3 latach on się tak zachowa pewno jak ten. A ten jest jak nówka sztuka.
iPhone to trochę taki gadżet i tak naprawdę gdybym się martwił rysującą obudową, tak można myśleć, tak, bo wartość telefonu pewnie jest dosyć spora i być może jeżeli do niego podchodzimy tak bardzo wow, no to wtedy nie, jak coś się dzieje, to jest problem, ale nie, no jak się okaże, że coś jest nie tak, no to będę atakował producenta i aż się uda do skutku, no.
Mówią, że ten telefon jest gadżetem, ale on nie jest gadżetem. Ja wszystkich funkcji praktycznie najważniejszych z niego używam.
Mam już jednego i myślę, że drugi będzie fajny, szczególnie, że jest w dwóch kolorach. Jeden jest biały, drugi jest fioletowy. Ja mam białego i czekam teraz na tego fioletowego.
No to nie jest iPhone.
To jest najlepszy iPhone na rynku. Przynajmniej tak piszą w internecie.
No sztuczne to było trochę.
Bardzo.
Jeżeli pytasz o sklep, to spodziewaliśmy się, przyznaję, większego natężenia ruchu i tutaj może być może więcej niż 100 klientów, przyszło kilkudziesięciu. Z drugiej strony to dobrze, bo spokojnie ich obsłużymy i każdy kupi swojego smartfona, więc wszyscy będą zadowoleni. Co do bloga, co do Facebooka, to tutaj wiedziałem, że jest różnie, bo oczywiście mamy tutaj bardzo silne grono fanów zupełnie innych systemów operacyjnych, zupełnie innych smartfonów. Ci ludzie, którzy kochają iPhone'a, kupują iPhone'a, ci, którzy uważają, że Galaxy S3 jest lepszym telefonem, już go kupili albo go wkrótce kupią. I moim zadaniem absolutnie nie jest tutaj faworyzowanie któregoś z tych telefonów. Tutaj każdy klient decyduje we własnym zakresie.
Jak widzieliście, kolejka nie była tak imponująca jak te przed salonami Apple na przeddzień sprzedaży iPhone'a 5. Jednak chyba nikt nie spodziewał się takiej frekwencji, a kolejka, którą tutaj stworzono i atmosfera panująca wśród ludzi była bardzo pozytywna, więc chyba wszyscy dobrze odbierają te nocne zakupy. No cóż, nie wiem jak fani Apple, my wracamy do łóżka. Do zobaczenia w następnych odcinkach Komórkomania TV.